To był klucz do sukcesu zwycięstwa Widzewa ze Stalą Mielec. Obejrzyj do końca, żeby się dowiedzieć. Wiele rzeczy zmieniło się także wraz z rozwojem tego meczu. Dla mnie przynajmniej to jest ustawienie bocznych obrońców, którzy po przerwie byli ustawieni dużo szerzej i wyżej, zwłaszcza Kozłowski, co w połączeniu ze zmęczeniem Stali po pierwszej połowie oznaczało, że zespół Niedźwiedzia musi się nieco wycofać. Pozycja dziesiątek wcześniej ustawionych dość wąsko, teraz musiała być dostosowana. Zresztą to, jak Stal spuchła po przerwie, oddają także statystyki. Oczywiście spuchła jest w cudzysłowie, po prostu to są różne fazy meczu. To mogło wynikać z wielu czynników, natomiast liczby nie kłamią, czyli to, że w tej drugiej połowie Widzew Łódź, no tu mamy zero do ośmiu rzutów rożnych, tu mamy sześć do dwóch, tak samo mamy więcej odbiorów i to jest bardzo ważna statystyka, która się przekłada często na, na tworzenie sytuacji. Stal aż tak agresywnie nie presowała, natomiast efekt był taki, że Widzew miał więcej okazji po przerwie na zaangażowanie bocznych obrońców. Jeśli lubisz taką formę analizy, koniecznie